Wszyscy widzieliśmy obrazy. Miękkie światło, jedwabne poduszki, pachnące olejki, zmysłowe ciała pięknych kobiet. Fantazja o osmańskim haremie, raj rozkoszy dla jednego mężczyzny, ale za złoconymi parawanami i inkrustacjami z macicy perłowej kryje się maszyna. Maszyna z krwi i władzy, skonstruowana z brutalną precyzją. W XVI wieku, za panowania sułtana Sulejmana Wspaniałego, ta maszyna osiągnęła szczyt swojej wydajności. Jej celem nie była przyjemność, było nim przetrwanie. Przetrwanie imperium zbudowanego na systemie tak zimnym, tak wyrachowanym, że przejdzie wam dreszcz po plecach. Opowiada się nam historię miłości, jak ta Sulejmana i jego żony Roksolany, zwanej Hürrem Sultan. Ale nie mówi się nam, jak ta miłość została wykuta w systemie absolutnej kontroli seksualnej, gdzie jedna noc mogła prowadzić na tron albo do jedwabnego sznura na szyi twojego syna. Oto prawda o pięciu najbardziej przerażających praktykach seksualnych haremu Sulejmana. Przerażających nie z powodu ich deprawacji, lecz z powodu ich mrożącej krew w żyłach, biurokratycznej logiki. Jeśli cenicie tak udokumentowaną historię, zbadaną od podstaw, zasubskrybujcie. To najlepszy sposób, aby wesprzeć naszą pracę. Koniecznie też napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta słuchacie tej opowieści. To nie jest fantazja ani orientalistyczna fikcja. To historia czerpana ze skrupulatnych badań uczonych takich jak Leslie P. Peirce, której książka z 1993 roku Cesarski harem, kobiety i suwerenność w Imperium Osmańskim odsłoniła kurtynę, bazując na autentycznych osmańskich zapisach archiwalnych. Korzystamy również ze szczegółowych ksiąg rachunkowych i weneckich raportów dyplomatycznych, analizowanych przez historyków takich jak Godfrey Goodwin. To jest system, tak jak go udokumentowali. Wracajmy do szczegółów. Po pierwsze, pozyskiwanie. Zanim kobieta mogła kiedykolwiek znaleźć się w łożu sułtana, musiała zostać nabyta. I nigdy, przenigdy nie była ochotniczką. Jesteś dziewczyną w wieku 12, może 14 lat, mieszkającą we wsi na Rusi, w Królestwie Polskim, na terenach dzisiejszej zachodniej Ukrainy. Jest rok 1522. Życie jest ciężkie, ale jest twoje własne. Najpierw słyszysz krzyki, potem łoskot kopyt. Tatarscy najeźdźcy z Krymu, wilcza wataha Morza Czarnego, szturmujący twój dom. Przez całe wieki te najazdy, znane jako żniwa stepu, były nieustannym terrorem. Byli głównymi dostawcami na rynki niewolników w Stambule, kluczową częścią osmańskiej gospodarki. Nie są delikatni. Twoja rodzina zostaje wybita. Zostajesz związana, przerzucona przez konia i zabrana w brutalną podróż na południe. To początek długiego, odczłowieczającego procesu. Idziesz tygodniami, zakuta w łańcuchy z innymi jeńcami, w stronę wielkiego krymskiego portu Kafa. Miasto jest jednym z największych rynków niewolników na świecie. Tutaj proces staje się mrożąco komercyjny. Zostajesz rozebrana, Oglądana przez kupców i agentów pałacowych. Twoje zęby są sprawdzane, kończyny badane, zdrowie oceniane jak u bydła. O twoją cenę się targuje. Młoda, zdrowa, piękna dziewczyna to towar premium. Po sprzedaży zostajesz upchnięta w dławiącej, pełnej chorób ładowni statku na podróż przez Morze Czarne do imperialnej stolicy Stambułu. Inne dziewczęta pochodzą z Kaukazu, Czerkieski, Gruzinki, cenione za jasną skórę i delikatne rysy, często sprzedawane przez własne zubożałe rodziny. Inne są porywane przez korsarzy berberyjskich, obawianych piratów Morza Śródziemnego, którzy napadają na wybrzeża Włoch, Hiszpanii, a nawet tak daleko jak Irlandia. Niektóre są darami, ludzkim trybutem płaconym przez zagranicznych dygnitarzy lub gubernatorów prowincji, dowodem lojalności wobec sułtana. Niezależnie od źródła, cel jest ten sam. Po przybyciu do pałacu Topkapı twoje dawne życie jest systematycznie niszczone. Twoje imię zostaje wymazane. Zabrania się mówić w twoim ojczystym języku. Twoja chrześcijańska wiara zostaje zastąpiona obowiązkowym nauczaniem islamu. Jesteś teraz Karie, konkubiną w szkoleniu i otrzymujesz nowe tureckie imię. Coś poetyckiego jak Gulbahar, wiosenna róża, lub Mahidevran, księżyc fortuny. To nadanie nowego imienia jest kluczową częścią psychologicznego przeprogramowania. Twoje dawne ja jest teraz duchem. Przechodzisz lata rygorystycznej edukacji, ale to nie jest edukacja dla twojej korzyści. To programowanie imperialnego zasobu. Uczysz się mówić i pisać po osmańsku bezbłędnie. Uczysz się skomplikowanych zasad etykiety pałacowej, jak chodzić, jak mówić, jak służyć swoim przełożonym bezbłędnie. Uczy się cię grać na instrumentach muzycznych, tańczyć, śpiewać, recytować perską poezję. I uczy się cię sztuki bycia kobietą w tym wyjątkowym świecie. Jak być kuszącą, pełną wdzięku i przyjemną dla sułtana. To była prawdopodobna ścieżka samej Roxolany, zwanej Hürrem Sultan, kobiety, która pewnego dnia rządziłaby imperium u boku Sulejmana. Pojmana około roku 1520, była zaledwie jedną z tysięcy, tysięcy kobiet, których życie zostało skradzione, aby zasilić imperialną maszynę. Cały jej świat spłonął doszczętnie, aby mogła stać się jednym lśniącym klejnotem w kolekcji sułtana. To pierwszy krok. Fundament absolutnej przemocy i całkowitego unicestwienia tożsamości. Po drugie, hierarchia reprodukcyjna. Kiedy już znajdziesz się w haremie, wkraczasz w brutalną, cichą wojnę, drabinę z ciała, gdzie jedyną drogą na szczyt jest łoże sułtana. Harem w pałacu Topkapı to miasto w mieście, labirynt składający się z ponad 400 pomieszczeń. Zaczynasz swoje życie na dziedzińcu konkubin, dzieląc sypialnię z dziesiątkami innych dziewcząt. Na dnie tego świata znajdują się setki carie, Nowicjuszek. Większość z nich żyłaby i umarła w haremie, nigdy nie będąc widzianą przez sułtana. Były służbą służącymi dla bardziej doświadczonych kobiet. Ich dni wypełniały obowiązki i lekcje. Całą instytucją rządziła matka sułtana, Walide Sultan. We wczesnym okresie panowania Sulejmana była to Hafsa Sultan, kobieta o ogromnej władzy i autorytecie. Ona, wraz z głównym eunuchiem, zarządzała każdym aspektem życia haremu. To ona sprawdzała nowe dziewczęta, decydowała, które z nich były wystarczająco obiecujące, by otrzymać specjalne szkolenie i ostatecznie, które mogłyby zostać przedstawione jej synowi. Być zauważonym to był pierwszy cud. Jeśli sułtan podczas wizyty lub uroczystości haremowej okazywał ci choćby najmniejsze zainteresowanie, być może upuszczając przed tobą chusteczkę, jak głosi legenda, twoje życie zmieniało się natychmiast. Stawałaś się gözde, uprzywilejowaną. Zostałaś natychmiast oddzielona od innych dziewcząt i przeniesiona do lepszych kwater. Mała armia służących zstępowała na ciebie. Rozpoczynał się rytuał kąpieli w pałacowym hamamie. Usuwania włosów, perfumowania i ubierania w najdelikatniejsze jedwabie i klejnoty. To mogło trwać godzinami. Następnie główny eunuch prowadził cię wzdłuż konkretnego korytarza, znanego jako Złota Droga, do prywatnych komnat sułtana. To nie było romantyczne spotkanie. Była to funkcja państwowa, wysoce choreograficzna ceremonia zwana halwet. Po zakończeniu nocy, jeśli sułtan był zadowolony, wysyłał ci prezenty ze złota lub drogocennych tkanin. Jeśli spędziłaś jedną noc z sułtanem i nigdy więcej go nie widziałaś, twój status był nieco podniesiony. Ale twoje życie pozostało w dużej mierze niezmienione. Ale jeśli wezwał cię ponownie, stawałaś się Iqbal Martin szczęśliwą. Twoja dzienna pensja w srebrnych monetach, twoje akce dramatycznie wzrastała. Otrzymywałaś prywatny apartament, własnych niewolników do rozkazywania. Ale prawdziwą nagrodą, jedyną, która liczyła się dla ostatecznej władzy, była ciąża. Jeśli poczęłaś dziecko, a to dziecko było synem, awansowałaś do rangi kadyn, czyli haseki. Byłaś teraz jedną z najpotężniejszych kobiet w imperium. Dowodziłaś ogromnym personelem, miałaś rozległe dochody i bezpośredni dostęp do sułtana. To był cały cel struktury seksualnej haremu, produkcja męskich spadkobierców. Dynastia osmańska nie przestrzegała primogenitury, gdzie najstarszy syn dziedziczy. Każdy syn sułtana był potencjalnym spadkobiercą. To stworzyło śmiertelną rywalizację między matkami. Za poprzedników Sulejmana często praktykowano politykę jedna matka, jeden syn, aby zapobiec zdobyciu zbyt dużej władzy przez jedną kobietę. Ale Sulejman złamał tę tradycję dla Roksolany. Urodziła mu nie jednego też lecz pięciu synów: Mehmeda, Abdullaha, Selima, Bajezida i Cihangira. Następnie w akcie, który oszołomił imperium, Sulejman uwolnił ją z niewoli i formalnie poślubił w 1534 roku. To była rewolucja. Przez wieki sułtani nie żenili się, właśnie po to, aby uniknąć tworzenia potężnej, rywalizującej rodziny teściów. Czyniąc Roksolanę swoją legalną żoną, wyniósł ją ponad wszystkie inne kobiety, tworząc dla niej nowy tytuł Haseki Sultan. Na każdą Roksolanę przypadały setki innych kobiet, których życie było cichą, ślepą uliczką. Dziewczyna, która urodziła córkę, otrzymywała krótkotrwałe podniesienie statusu, ale była poza grą o sukcesję. Jej córka była politycznym atutem do wydania za mąż, a nie przyszłym władcą. Kobieta, która nigdy nie poczęła, po prostu znikała w tle. Cały system był bezwzględnym turniejem biologicznym, a łoże sułtana było areną. Twoje ciało nie było twoje, było własnością dynastii, łono w służbie imperium. Jeśli cenicie tak udokumentowaną historię, wydobytą z archiwów i przedstawioną bez fantazjowania, zasubskrybujcie. To najlepszy sposób, aby wesprzeć naszą pracę. I proszę, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta to słyszycie. Rzeczywistość tego systemu jest zachowana w osmańskich księgach skarbowych, Maliyeden Mücevher Defterleri, które skrupulatnie rejestrują codzienne pensje dla każdej kobiety w haremie, uszeregowane według jej bliskości do ciała sułtana i sukcesu reprodukcyjnego. To nie jest opowieść, to rachunek ludzkiego kapitału. Wracamy do szczegółów. Po trzecie, strażnicy. Cała struktura haremu, ten hermetyczny pojemnik polityki seksualnej, była niemożliwa do utrzymania bez bardzo specyficznego rodzaju strażników. Mężczyzn, którym można było bezgranicznie ufać w otoczeniu setek najpiękniejszych kobiet świata. Mężczyzn, którzy nie mogli fizycznie zdradzić sułtana. Eunuchów. Ich istnienie to jeden z najbardziej brutalnych aspektów całego systemu. Byli niewolnikami porywanymi jako młodzi chłopcy, zazwyczaj w wieku od 8 do 12 lat. Biali eunuchowie często pochodzili z Kaukazu, Gruzini lub Czerkiesi, albo z podbitych chrześcijańskich ziem Bałkanów. Służyli w szkole pałacowej Enderun i strzegli zewnętrznej części haremu. Czarni eunuchowie byli porywani podczas najazdów lub kupowani na targach z regionów takich jak Sudan, Etiopia czy Abisynia i kontrolowali wnętrze haremu. Chłopców poddawano następnie przerażającej procedurze całkowitej kastracji, operacji usuwającej wszystkie zewnętrzne narządy płciowe. Była ona wykonywana w prymitywnych warunkach przez specjalistów, często koptyjskich kapłanów w Egipcie. Śmiertelność z powodu krwotoków i infekcji była oszałamiająca, być może sięgająca aż 80%. Ci, którzy przeżyli, byli na zawsze zmienieni fizycznie i psychologicznie. Nigdy nie mogli zapuścić brody. Ich głosy pozostały piskliwe, ich struktura kostna często rozwijała się inaczej, prowadząc do długich kończyn i charakterystycznego przygarbienia. Byli outsiderami, nie należącymi ani do świata mężczyzn, ani do świata kobiet. W tym tkwił sens. Ich lojalność była, w teorii, absolutna wobec sułtana i instytucji, której służyli. Po dostaniu się do pałacu, oni również wkraczali w sztywną hierarchię i otrzymywali wszechstronne wykształcenie. Uczono ich czytać, pisać i zarządzać rachunkami. Studiowali teologię i prawo.
Nie byli tylko strażnikami, byli administratorami. Biali eunuchowie, dowodzeni przez Kapı Ağasy, byli historycznie potężniejszą grupą kontrolującą szkołę pałacową, gdzie szkolono przyszłych przywódców imperium. Ale wewnętrzne sanktuarium, świat kobiet, było wyłączną domeną czarnych eunuchów. To oni codziennie wchodzili w interakcję z konkubinami, zarządzali ich życiem, dostarczali wiadomości i egzekwowali surowe zasady. Na ich czele stał Kyzlar Aasy, główny czarny eunuch. Z biegiem czasu, zwłaszcza po panowaniu Sulejmana, to stanowisko stałoby się jednym z najpotężniejszych w całym Imperium Osmańskim. Kontrolował ogromne bogactwo i posiadłości haremu, w tym niezwykle dochodowe pobożne fundacje, czyli wakfy, ustanowione przez kobiety imperialne. Dawało mu to olbrzymią władzę finansową. Był niezbędnym łącznikiem między matką sułtana, Walide Sultan, a światem zewnętrznym, włączając w to wielkiego wezyra. Jego władza mogła tworzyć lub niszczyć kariery. Aranżował awanse, aranżował kary. Widział wszystko, słyszał wszystko. Ci mężczyźni, naznaczeni bliznami i złamani w młodości, stali się cichymi, czujnymi filarami imperialnej klatki. Ich stworzenie było aktem głębokiej przemocy, niezbędnym horrorem do utrzymania integralności linii dynastycznej. Byli duchami w maszynie. Po czwarte, nieunikniony rezultat. Cały system seksualnej rywalizacji matek promujących swoich synów jako faworyzowanych spadkobierców miał jeden przerażający finał – bratobójstwo. Prawo bratobójstwa było krwawym kamieniem węgielnym osmańskiej stabilności, ponieważ każdy syn sułtana mógł rościć sobie prawo do tronu. Śmierć władcy często wywoływała niszczycielskie wojny domowe, gdy bracia walczyli ze sobą o władzę, osłabiając imperium w jego najwrażliwszym momencie. Aby temu zapobiec, sułtan Mehmed II, zdobywca Konstantynopola, sformalizował brutalne rozwiązanie pod koniec XV wieku. Jego kodeks prawny stanowił: dla dobra państwa. Ten z moich synów, któremu Bóg udzieli sułtanatu, może zgodnie z prawem stracić swoich braci. Nie było to postrzegane jako morderstwo. Była to konieczność państwowa. Straszny, ale kluczowy akt, aby zapobiec rozdarciu imperium. Harem był wylęgarnią tego konfliktu. Matki książąt, kadyny, były nie tylko rywalkami o uczucia sułtana, były frakcjami politycznymi nieustannie spiskującymi, aby zapewnić, że ich własny syn będzie tym, który przeżyje. Za panowania Sulejmana ta śmiertelna gra rozegrała się w spektakularny sposób między jego pierwszą małżonką, Mahidevran, matką błyskotliwego i popularnego księcia Szehzade Mustafy, a jego żoną Roxolaną. Mustafa był najstarszy, najbardziej doświadczony, utalentowany dowódca i faworyt elitarnego korpusu janczarów. Wenecki ambasador Bernardo Navagero napisał w 1553 roku, że niemożliwe jest opisanie, jak bardzo jest kochany i pożądany przez wszystkich jako następca tronu. Był, pod każdym względem, idealnym spadkobiercą. Ale Roxolana była bezwzględna. Przez dziesięciolecia ona i jej polityczni sojusznicy, w tym jej zięć, wielki wezyr Rüstem Pasza, pracowali nad zatruciem umysłu Sulejmana przeciwko jego pierworodnemu synowi. Szeptali o ambicji Mustafy, o jego popularności w armii, przedstawiając to nie jako siłę, lecz jako bezpośrednie zagrożenie dla rządów Sulejmana. Przechwytywali i prawdopodobnie fałszowali listy, sprawiając wrażenie, że Mustafa prowadził zdradziecką korespondencję z safawickim szachem Persji. W roku 1553, podczas kampanii przeciwko Persji Safawidów, Sulejman wezwał Mustafę do swojego namiotu w dolinie Eregli. Sagi i relacje historyczne opisują scenę z mrożącymi krew w żyłach szczegółami. Mustafa został rozbrojony przed wejściem, co było poważną obrazą. Wszedł do obszernego namiotu imperialnego, spodziewając się powitać ojca, ale znalazł tylko puste komnaty. Gdy przeszedł przez ostatni parawan, został napadnięty przez królewskich katów, głuchoniemych, którzy wykonywali cichą pracę dynastii. Ponieważ królewska krew nie mogła być rozlana na ziemię, duszenie jedwabnym sznurem było wymaganą metodą. Pochwycili Mustafę, potężnego wojownika, i po gwałtownej walce zamordowali go na rozkaz jego własnego ojca. Sulejman podobno obserwował to zza parawanu. Natychmiast potem młody syn Mustafy, jego jedyny męski spadkobierca, również został stracony w bursie, wymazując jego ród z istnienia. Śmierć Mustafy oczyściła drogę do tronu dla synów Roxolany, Selima i Bajezida. Polityka seksualna haremu osiągnęła swój logiczny wniosek, ale cykl się nie zakończył. Po śmierci Roxolany w 1558 roku jej dwaj ocalali synowie natychmiast rozpoczęli własną wojnę domową, której kulminacją było rozkazanie przez Sulejmana egzekucji jego drugiego syna, Bajezida, i jego czterech wnuków w 1561 roku. Zwycięstwo matki nie polegało tylko na zapewnieniu sobie łaski sułtana. Polegało na zapewnieniu życia swojemu synowi poprzez zagwarantowanie śmierci jego rywali. Jedwabne prześcieradła łoża sułtana były nierozerwalnie związane z jedwabnym sznurem kata. Po piąte, ostateczny cel. Co stało się z kobietami, które przegrały tę grę? Jaki był los konkubiny, która nigdy nie wpadła w oko sułtanowi lub która urodziła tylko córkę, albo której syn został stracony, albo co najczęściej całego haremu sułtana, który zmarł, pozostawiając tron swojemu następcy? Nie zostały uwolnione. Nie odesłano ich na wygodną emeryturę. Zostały odrzucone. Ich celem było miejsce znane jako Eski Saray, Stary Pałac, znajdujący się w sercu Stambułu, na miejscu pierwotnego forum Teodozjusza. Był to pierwszy pałac zbudowany przez Osmanów po podboju. Za czasów Sulejmana stał się on złoconą klatką dla zapomnianych kobiet. Czasami nazywano go Pałacem Łez. Kiedy sułtan umierał, cały jego harem, jego matki, siostry, córki i wszystkie jego konkubiny czasem liczące setki, były pakowane do zakrytych powozów i transportowane do starego pałacu pod strażą eunuchów. Tam spędzały resztę swoich dni w izolacji i zapomnieniu. Nadal były własnością państwa, wspierane przez skarb, ale zostały pozbawione wszelkiej władzy, wszelkiego wpływu, wszelkiej nadziei na powrót do centrum świata w Topkapı. Życie w starym pałacu było żywą śmiercią. Była to społeczność kobiet, których jedyną wspólną przyszłością była przeszłość. Były otoczone duchami swoich ambicji i utraconych synów. Matka straconego księcia, jak Mahidevran, spotykał jeszcze ponury los. Po zamordowaniu Mustafy w 1553 roku została wygnana do Bursy, starej stolicy osmańskiej. Została pozbawiona statusu i znacznych dochodów. Źródła mówią nam, że była zmuszona sprzedać swoje pozostałe dobra, by po prostu przeżyć. Jej imię zostało wymazane z oficjalnych rejestrów dworskich w Topkapı. Była nieistniejącą osobą. Dopiero lata później, po śmierci Roxolany i Sulejmana, syn Roxolany, Selim II, w końcu wstąpił na tron. Odnaleziono Mahidevran, żyjącą w nędzy, i przyznano jej pensję, pozwalając jej przeżyć ostatnie lata z pewną godnością i zbudować grobowiec dla jej zamordowanego syna. Jej historia to doskonała przestroga, jak niepewne było życie, nawet na najwyższym szczeblu. Innym losem dla mniej znaczącej konkubiny było wykorzystanie jej jako pionka politycznego. Po latach służby, jeśli nie udało jej się awansować w hierarchii, mogła zostać podarowana w małżeństwie lojalnemu paszy lub gubernatorowi prowincji. To nie był akt życzliwości, to był wyrachowany ruch polityczny. Kobieta z imperialnego haremu wnosiła ze sobą niezrównaną wiedzę o wewnętrznym funkcjonowaniu dworu, jego frakcjach i osobowościach. Poślubienie jej potężnemu urzędnikowi było sposobem dla rządu centralnego na umieszczenie lojalnego, obserwującego agenta w potężnym prowincjonalnym gospodarstwie domowym. Była instrumentem nadzoru w równym stopniu co żoną. Następny rozdział jej życia był całkowicie dyktowany potrzebami państwa. Bycie wybraną przez sułtana to była jedna na tysiąc szansa na ostateczną władzę. Ale porażka oznaczała wymazanie, skazanie na ciche, bezbarwne istnienie ducha nawiedzającego korytarze zapomnianego pałacu, twoje imię powoli zanikające z ksiąg i z pamięci. Fantazja o haremie to fantazja o wyborze, o zmysłowej przyjemności i romansie. Rzeczywistość, zapisana w archiwach pałacowych, to rzeczywistość zimnych, twardych liczb. Wiemy, że w roku 1552 dzienne wynagrodzenie dla kobiet haremu wynosiło 6246 srebrnych akce. Wiemy, że osobista pensja Roxolany wynosiła 2000 akcze dziennie. Fortuna, która uczyniła ją jedną z najbogatszych osób w imperium. W przeciwieństwie do tego, nowicjuszka Karie mogła otrzymać zaledwie garść monet. Każdy posiłek, każda bela jedwabiu, każda kostka mydła była rozliczana.
Archiwa pokazują nam zamówienia na setki ton ryżu, tysiące kurczaków i góry cukru, aby wyżywić tę instytucję. To nie była jaskinia występku. To był państwowy, skrupulatnie budżetowany departament rządowy, którego jedynym produktem byli prawowici spadkobiercy. Życie tysięcy kobiet było zarządzane, kwantyfikowane i kontrolowane z tą samą biurokratyczną precyzją, co imperialna mennica czy państwowa zbrojownia. Każde spotkanie seksualne było potencjalnym wpisem w księdze dynastycznej. Każde narodziny kredytem lub debetem. Każda śmierć bilansem ksiąg. Najbardziej przerażającą częścią haremu Sulejmana nie było wyobrażone okrucieństwo, lecz jego mrożąca krew w żyłach, systematyczna i udokumentowana efektywność. Tusz w księgach rachunkowych jest równie nieusuwalny jak krew na jedwabnym sznurze.